Chociaż nie jestem pewien, czy to w jakikolwiek sposób wpłynie na Putina. Są już przyzwyczajeni do sankcji. Ja, jak nikt inny, wiem, czym są sankcje, cła i cała reszta. Nie jestem pewien, czy to w ogóle zadziała. Ale i tak to zrobimy. Amerykański przywódca grozi i jednocześnie rozkłada ręce. Bloomberg rozszyfrowuje sygnały Donalda Trumpa. Osiem dni do terminu. I nie ma złudzeń, że sankcje wystraszą Moskwę. Stany Zjednoczone tak naprawdę nie są zaangażowane w tę wojnę. Nie powinny być zaangażowane. A tak przy okazji zawarłem umowę z NATO, zgodnie z którą NATO płaci nam za wszystko, co dostarczamy. Dostarczamy megabajty, zaopatrzenie, rakiety i tak dalej. I nic nie płacimy za tę wojnę. Ale powiem Wam, trzeba ją powstrzymać. Ultimatum prezydenta Trumpa nie jest pierwszym. Pod koniec maja dał Moskwie dwa tygodnie na zakończenie wojny. W lipcu zagroził Rosji surowymi cłami, jeśli porozumienie nie zostanie osiągnięte w ciągu 50 dni. A w poniedziałek ten okres został skrócony do 10 do 12 dni. Wygląda na to, że Kreml nie jest entuzjastycznie nastawiony do tych warunków. Sam prezydent zdaje się zaczynać tak myśleć. Potwierdził, że termin upływa w przyszłym tygodniu. Sła i sankcje wtórne zostaną nałożone, powiedział. Nie jestem pewien, czy to zadziała, ale i tak to zrobimy. Sekretarz stanu Rubio robi furorę w wywiadzie dla radia Fox News. Moskwa i Waszyngton odbyły rozmowy za zamkniętymi drzwiami i Moskwa ponownie odmówiła ustąpienia. Nadal utrzymujemy kontakt ze stroną rosyjską, również w tym tygodniu. W poniedziałek lub wtorek odbyliśmy pełną rozmowę. Nie z Putinem, ale z kilkoma jego wysoko postawionymi przedstawicielami. Mieliśmy nadzieję na osiągnięcie jakiegoś porozumienia w sprawie tego, jak zmierzać ku pokojowi? Ale jak dotąd nie widać żadnych postępów. Prezydenta najbardziej denerwują piękne słowa w telefonie. Wszyscy zdają się mówić, tak, chcemy zakończyć wojnę, jeśli znajdziemy wyjście. A potem włącza wiadomości i widzi kolejny atak na miasto i to nie gdzieś w pobliżu linii frontu, ale głęboko na tyłach. W pewnym momencie musi zdecydować, czy ma sens dalsze dążenie do zawieszenia broni, skoro jedna ze stron nie jest nim zainteresowana. Biały Dom przedstawia Radzie Bezpieczeństwa ONZ kwestię zakończenia wojny na Ukrainie. Przedstawiciel USA Kelly powtarza warunki ultimatum. Zarówno Rosja, jak i Ukraina muszą uzgodnić zawieszenie broni i trwały pokój. Czas zawrzeć porozumienie. Prezydent Trump jasno dał do zrozumienia, że musi to nastąpić do 8 sierpnia. Stany Zjednoczone są gotowe podjąć dodatkowe środki w celu zapewnienia pokoju. Ukraińcy rozpoczęli odliczanie w tej sprawie. Oczekujemy, że Kreml odpowiednio zareaguje w terminie wyznaczonym przez Trumpa. Federacji Rosyjskiej pozostało 8 dni. Chociaż nawet Trump, przekonany o skuteczności sankcji, po raz drugi w ciągu tygodnia przyznał że Putin ignoruje wszelkie groźby. Wyraźnie przedstawiliśmy nasze stanowisko. Prezydent Trump jasno określił, jak ocenia ostatnie działania Rosji. Sekretarz stanu wyraził to samo stanowisko. Widzieliśmy, jak prezydent przedstawił nowe ramy czasowe, w których rozważa możliwe środki przeciwko Rosji, czy to sankcje wtórne, cła, czy inne kroki. Widzimy więc spójność i przejrzystość ze strony administracji w kwestii naszej reakcji na to, co się dzieje. Prowadziliśmy te dyskusje w dobrej wierze starając się nakłonić obie strony do dialogu. A sam fakt, że taki proces ma miejsce, jest zasługą naszej administracji. Władzy uważał, że ma doskonałe relacje z Putinem. Był pewien, że jeśli nie z Bidenem, to Putin z pewnością będzie chciał się z nim dogadać. W końcu zaproponował Putinowi, aby zachował terytoria okupowane, a Ukraina nie przystąpiła do NATO. Wydawałoby się co innego, logicznie rzecz biorąc. To to powinno wystarczyć Putinowi, ale jak się okazało, nie. Putin żąda znacznie więcej. Jego celem jest nie tylko osłabienie Ukrainy, ale także uderzenie w NATO, a Trump nie jest gotowy na takie ustępstwa. Myślę, że jedyną rzeczą, która może naprawdę zmienić pozycję Rosji, jest poważna presja ekonomiczna, która osłabi lub ograniczy jej możliwości finansowania kampanii wojskowej. Jeśli prezydent rzeczywiście zdecyduje się na nałożenie tzw. sankcji wtórnych, czyli sankcji wobec krajów kupujących rosyjską ropę, a mówimy tu przede wszystkim o Chinach i Indiach, może to mieć znaczący wpływ. Wydaje mi się jednak, że Rosjanie swoim wczorajszym ciosem pokazali, że nie traktują tych gruźb prezydenta poważnie, traktują je z nieufnością. Brytyjski The Independent formułuje zaskakujący wniosek. Głównymi doradcami prezydenta USA są telewizory pierwszej damy to właśnie po rozmowie z Milanią pełen współczucia prezydent USA zmienił swoje stanowisko. Prezydent Stanów Zjednoczonych kieruje rozległym aparatem wywiadowczym i gromadzenia danych, który może wykorzystać cały potencjał technologiczny i dyplomatyczny kraju, aby dostarczać mu najnowszych i najdokładniejszych informacji w każdej sprawie. Jednak kiedy Donald Trump zmienił swoje stanowisko w dwóch ważnych kwestiach polityki, Zagranicznej, kryzysie humanitarnym w Gazji i wsparciu Ameryki dla Ukrainy w jej obronie przed Rosją, nie skonsultował się z gabinetem ani z nikim w swojej administracji w celu uzyskania informacji.